Jeśli w maju zarządzą głosowanie, to nie będą wybory. Bandyckie przepisy nie są prawem, a uchwalające jest gromadzenie. Nie jest Sejmem RP. W dniu tego głosowania połamiemy wszystkie zarządzenia władzy. A im wyższe chcą za stare, tym lepiej. Panie Kaczyński, łamie pańskie przepisy już dzisiaj. Wzywam innych do ich łamania. Zamknie mnie pan? Postawi przed sądem, czy stwórzy pan, jak zawsze? Panie Kaczyński, wyzywam pana, choć znam pana dobrze, jako człowieka bez honoru. Spotkajmy się w maju w dniu głosowania. To będzie początek końca władzy bandytów. W dniu głosowania spalimy karty. Połamiemy pisowskie przepisy. No właśnie tak, łamie ja się bezprawnie.